Zadanie dwunaste. Iloczyn wielomianów dwa x minus trzy oraz następującego wielomianu jest równy. Zapiszmy nasze wielomiany w nawiasach i wymnóżmy je przez siebie. W młodszych klasach robi się to zwykle przy pomocy pomocniczych strzałek, ale my ich tutaj nie będziemy rysować i po kolei wymnażamy. Każdy element przez każdy. dwa x przez minus cztery x kwadrat to minus osiem x do trzeciej, dwa x przez minus sześć x minus dwanaście x kwadrat, dwa x przez minus dziewięć minus osiemnaście x. I teraz uwaga, mnożymy przez minus trzy, więc będziemy dodatkowo zmieniać znaki na przeciwne. Minus trzy razy minus cztery x kwadrat to minus i minus daje nam plus dwanaście x kwadrat. Tutaj podobnie minus trzy razy minus sześć x minus i minus daje nam plus osiemnaście x. Minus trzy razy minus dziewięć, podobnie plus dwadzieścia siedem. Zauważamy, że parami wyrażenia podobne zostaną wyredukowane, można je skreślić i otrzymujemy tylko wyrażenie minus osiem x do trzeciej i dwadzieścia siedem. I teraz zaznaczamy odpowiedź A.